Trzeba zrobić aport i podać łapę. Jak to? Bez pracy? A tutaj, kurde, kołacz piękny? <laughs> Mam do rozdania jeden bilet na konferencję Programistok 2018. Dzień dobry, devstyle Vlog, odcinek numer 191. Niby tylko jeden codziennie, ale jakoś to leci do góry, nie? Start. Monika, jak wczoraj się prowadziło Toyotkę?
Fajnie.
Fajnie, ale przygoda była. Uuu. Mam, słuchajcie, takie poczucie, że w tym czasie, kiedy tak bardzo mało nagrywałem, czyli czerwiec, lipiec, sierpień, że w tym czasie tak się wszystko we mnie gromadziło, zbierało i rosło. I teraz tak pękło i się tak ulewa. <laughs> Ostatnio kilka razy we vlogu już pojawił się taki wątek dawania sobie jakichś małych przyjemności, dawania samemu sobie jakichś tam małych prezentów. I dziś chcę trochę to pokontynuować i rozwinąć, bo żyjemy w takich czasach, chociaż w sumie tak zawsze było właściwie, że żeby mieć, to trzeba się narobić. Żeby coś dostać, trzeba na to zapracować. Albo nawet, żeby otrzymać smakołyk, to trzeba zrobić aport i podać łapę. I w jakim kontekście to ma zastosowanie? No w różnych, w różnych. No i nic nie przychodzi samo, to oczywiste, nic samo się nie zrobi. Ale to jest trochę kontynuacja tematu o self-compassion sprzed kilku dni. Bo jakże często my sami wcielamy się w rolę tych trenerów, takich surowych i tych psów jednocześnie. I sami siebie tresujemy. Mówi się z jednej strony, że apetyt rośnie w miarę jedzenia. U mnie ten apetyt jako trenera rósł w miarę jedzenia. Trenera, tresera bardziej. I te moje kryteria stawały się coraz bardziej i coraz bardziej ostre. I byłem dla siebie coraz bardziej i coraz bardziej taki kategoryczny i bezlitosny. Ja też nie twierdzę jednoznacznie, że to jest złe, no bo to jednak powoduje, że jesteśmy czasami bardziej zmotywowani, że osiągamy wiele rzeczy, że może przekraczamy jakieś swoje granice, swoje tam wszystkie cele realizujemy, pchamy całe to życie do przodu. Ale to miało taki skutek uboczny u mnie, taki efekt jeden, którego bym się w życiu nie spodziewał i który dopiero w tym roku sobie uświadomiłem. <laughs> Jak wiele innych rzeczy uświadomiłem sobie w tym roku. <laughs> O co chodzi? Poszukamy jesieni znowu? Poszukamy. Hop, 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 hop. Nie ma. Nie ma, kurde. I to u mnie latami na pewno działało w jakiś tam sposób dobrze, pewnie dzięki temu między innymi jestem tu, gdzie jestem, ale w tym roku tak się trochę obudziłem i zobaczyłem, że jestem chory. Jestem chory na nieumiejętność czerpania przyjemności z okoliczności, które po prostu wydarzyły się od tak. I nie zasłużyłem na nie tak po prostu jawnie. Więc to nagradzanie siebie, to dawanie sobie nagród miało taką konsekwencję, że jak nie było pracy, to nie należy się nagroda i nawet jak ona sama z siebie przychodziła, No to było źle, bo z jednej strony czułem, że powinienem się cieszyć, a z drugiej strony miałem doła, że jak to, bez pracy, a tutaj kurde kołacz piękny. <laughs> I to było słabe, ale to w sumie naturalne, bo jak się przez lata warunkuje, przez lata się uczę, że tak ma być, no to siłą rzeczy tak po prostu ukierunkuje się całe moje myślenie. Ale konsekwencja była jeszcze inna, bo tak jak mówiłem, jak jesteśmy tymi naszymi treserami i ten apetyt rośnie w miarę jedzenia, te reguły są coraz bardziej zaostrzane, to u mnie te zasady przyznawania sobie nagród doszły do tego stopnia, do tego etapu, że nawet w ubiegłym roku, jak wydałem swoją książkę, napisałem książkę, sprzedałem jej kilka tysięcy egzemplarzy, ogromny sukces, o czym też mówiłem ostatnio, to ten mój wewnętrzny treser cały czas mówił: o stary, to za mało, to nie wystarczy, nie ma nagrody, nie ma nagrody. Doszło też do tego, że jak pokazywałem chyba w marcu wcześniej w tym roku, postanowiłem sobie dać taki dzień właśnie wolny, taki dzień dla siebie totalnie, taki dzień oderwany od wszystkiego i to jeszcze w górach, byłem wtedy w Żywcu. Pojechałem do tego Żywca z takimi wyrzutami sumienia, że ja tam jadę od tak po prostu dla siebie, a na to w sumie nie zasłużyłem, bo niby czym, że ja tam pojechałem z tak wypchaną to-do listą, że choćbym zapierdzielał przez 70 godzin non-stop, to bym tego wszystkiego nie zrobił. A ja tam pojechałem z taką listą na urlop, na relaks. <laughs> Więc na tym relaksie, na tym urlopie musiałem na ten urlop zapracować. I to był wyjazd słaby, niestety. Chociaż były fajne momenty, które pokazywałem tu nawet na vlogu, ale ogólnie wspomnienie z tego mam, że się strasznie tam męczyłem, bo nie robiłem tego, co powinienem robić, tylko sobie, kurde, odpoczywałem. Co powinienem robić? Paradoks, que pasa. Doszło też w końcu do tego, że jak postanowiłem w styczniu tego roku, że zapisuję się na terapię, będę chodził do psychologa, tak dla siebie, bo czułem, że mi to bardzo dobrze zrobi, no to nie było tak, że a, to ja sobie się zapiszę, pochodzę i będzie zajebiście. Tylko nawet nieświadomie od razu włączyły się jakieś tryby, ale jak ja to usprawiedliwię? Czym ja na to zasłużyłem? Aha! To ja tym wszystkim będę się dzielił tu na vlogu, żeby korzyść z tego mojego pójścia na terapię nie była tylko dla mnie, ale być może także dla kogoś z oglądających, żeby rozważył, czy może warto na takie coś się wybrać, a warto. I ja wcale nie żałuję, że tak się stało, bynajmniej, bo cieszę się, że o tym mówię, cieszę się, że odpowiadacie na to i zadajecie dużo pytań odnośnie tej terapii i mam okazję podzielić się, jakby trochę ten złamać to tabu, które w Polsce panuje, jeśli chodzi o psychoterapię. Ale kurde, się zasapałem. Ale mimo wszystko dopiero właśnie na tej terapii dotarło do mnie, że nawet ja tam jestem dla siebie i szukam cały czas usprawiedliwienia dla tych cotygodniowych wizyt.
Kurde, straszne. Jak tak można żyć? Można i całkiem nieźle, <laughs> jak się okazuje. Ale jak sobie tu uzmysłowiłem, to zrobiło mi się smutno. I wiecie, co sobie uświadomiłem teraz, akurat konkretnie w tej chwili, 3 metry wcześniej i kurde 3 sekundy wcześniej, że nawet te moje teraz spacery poranne w oczekiwaniu na jesień. Gdzie jesteś? W oczekiwaniu na jesień też muszą być usprawiedliwione tym, że ja w trakcie tego spaceru wyjmę telefon i ponagrywam. Że to nie jest tylko od takie, że ja sobie poszedłem, bo miałem na to bardzo wielką ochotę i że to jest taki mój ten malutki prezencik na dzisiaj ode mnie, dla mnie, tak za nic. Ciekawe. Chociaż tego też nie żałuję, bo lubię nagrywać, ale kurde, coś w tym jest. Jeszcze głębszego niż się spodziewałem chyba i <laughs> częściej spotykanego nawet w moim własnym, kurde, zakutym łbie. Czasami dostaję komentarze, że za dużo myślę, że za bardzo wnikam, że uprawiam tak zwany overthinking. Z jednej strony tak, z drugiej strony <laughs> nie. I takie osoby, które uważają, że tego za dużo ja robię, to mają wielkie szczęście, że ja to robię, bo one mogą po prostu obejrzeć mój overthinking i tego nie robić same, oszczędzając przy tym milion energii i 1000 czasu. Win-win. Win, win, win. Ale dobrze. Pochodzone, ponagrywane. Jedziemy do biura kontynuować kurs Gita. Nie pamiętam, w jakim stanie we wtorek to biuro zostawiłem, bo się bardzo szybko ewakuowałem z powodu różnych sensacji. Zobaczymy. Nie no, nie ma biedy, słuchajcie, nawet okno zamknąłem, byłem na tyle przytomny. Tylko, kurde, jakaś tu kawa niedopita pewnie już zaczyna powoli pleśnieć, ale to nic, to nic. <coughs> Sorry. Zabieram się do roboty, wreszcie potestuję setup z trackpadem i z klawiaturką, bo we wtorek się nie za bardzo udało niestety. Ale zanim co do czego, to pokażę jedną rzecz i powiem pewne ogłoszenie. Ogłoszenie bardzo takie interesujące, tak mi się wydaje. Otóż słuchajcie, 28 i 29 września, najbardziej 29 w sobotę, czyli już w przyszłym tygodniu za 9 dni, odbywa się u nas w Białymstoku nasza zajebista, mega super konfa Programistok. Oto i on. Tutaj gdzieś powinien teraz fruwać na górze link do teledysku naszego tegorocznego promującego konferencję. Bardzo zachęcam, żeby kliknąć, bo jest legendary. I z tą konferencją jest pewien problem, że bilety na nią sprzedają się w ciągu sekundy, czy tam 3 sekund i już dawno ich nie ma. Ale, no i właśnie, i uwaga, jako współorganizator mam do rozdania jeden bilet na konferencję Programistok 2018. Hurra, nie wiem czy nie ostatni. Jak będzie można go zdobyć? Trzeba będzie troszkę pokombinować, się postarać, ale kiedy i gdzie, to już tłumaczę. Uwaga, w weekend, w sobotę 22 września, czyli równo na tydzień przed konferencją, na grupie devstyle Community na fejsie pojawi się zadanie. Kto je wykona najfajniej, ten otrzyma ten właśnie bilet Z uśmiechem kierownika jeszcze. Na grupie devstyle teraz na razie mamy 3100 osób. Można tam wejść na devstyle.pl/grupa. Dołączyć i czekać na sobotę. Warto. No i dobra, i do roboty. 2,5 godzinki pracy przede mną, potem w południe mam biznesowy telefon z fajną akcją, być może taką dla Was również też. Do dzieła, do dzieła, do dzieła. Pracu, pracu. No słuchajcie, w takim setupie pracuje się bardzo dobrze sobie na stojaka. Tutaj klawiaturka, trackpad, elegancko, elegancko. A slajdy z kursu Gita idą idą super po prostu. Idą naprawdę dobrze. Idą, patrzcie. Uuu, dużo bardzo już ich jest, będzie jeszcze więcej. Spoko. Bardzo się cieszę tak by the way, że te moje slajdy są naprawdę po prostu śliczne. Oczywiście nie sam je projektowałem, tylko grafik i są naprawdę bardzo ładne. I taką misją jest to, żeby kurs obejrzeć tylko raz i nie musieć wracać do wideo, które zajmuje bardzo dużo czasu. Tylko do wszystkiego będą do ściągnięcia PDF-y, slajdy, jakieś podsumowania, żeby zaoszczędzić czasu tych, którzy będą w kursie brali udział. Kursgita.pl już niedługo, teraz mogę to już z czystym sumieniem powiedzieć. Ale tak jeszcze ten temat dzisiejszy, rozwijając trochę, pewnie kończąc, na jednym ze spotkań właśnie na terapii pani psycholog mnie rozwaliła totalnie po prostu czachę takim jednym banalnie prostym pytaniem. Zauważyła, że ja zawsze przychodzę jakiś taki przygotowany, że mam już obmyślane, o czym będziemy rozmawiać i tak dalej, i tak dalej. I ona tak właśnie zapytała, <laughs> czy pan musi się przygotować i czy pan się tym dzieli w internecie po to właśnie, żeby na to zasłużyć, na przychodzenie tutaj? A co by się stało, gdyby zrobić coś bez zasługiwania na to? I to właśnie był początek tych moich wszystkich myśli, że kurde, faktycznie tak jest. Że ja sam dla siebie jestem bardzo ostrym treserem i sam dla siebie jednocześnie jestem psem takim, który tylko zasługuje na kolejne smakołyki pod różnymi postaciami. <laughs> I to była dla mnie taka całkowicie nowa perspektywa. Nie mówię, czy jest słuszna, czy niesłuszna, była zupełnie nowa. I sam się zdziwiłem, że to jest dla mnie tak bardzo nowe i że kiedy ja właściwie wpadłem w taki ten tor myślenia i tego tor ciągłego zasługiwania na coś i tor takiego nieustannej próby zadowolenia siebie samego i szukania aprobaty swojej własnej. Kurde, co ja jestem? Co ja jestem? Jakiś belfer z linijką, że będę się napieprzał po łapach, jak coś wyjdzie nie do końca tak jak trzeba? Pff. A gdyby tak coś zrobić właśnie bez zasługiwania, żeby to nie była nagroda, a po prostu coś miłego. No i zacząłem to robić.
I jest fajnie. I oczywiście trzeba uważać, żeby z kolei w tym za bardzo nie utonąć, żebym tylko się nie skupiał na tych małych prezencikach dla siebie, zaniedbując wszystko inne. Na razie wydaje mi się, że taki balans udaje się utrzymywać i to jest spoko. Ale dobrze, zaraz godzina 12, biznesowy telefon i potem dalej lecimy ze slajdami kursu Gita, które może nawet uda mi się skończyć w przyszły wtorek i od czwartku za tydzień zacząć nagrywanie, a potem w piątek programistok już i w sobotę. Zajebiście wygląda ta przyszłość. Wreszcie. Dziękuję za dziś i jak zawsze we wrześniu do zobaczenia jutro. Na razie, cześć. Do roboty, do roboty, do roboty, czeka cię robota, czeka cię robota.